O kurde! Yeah! Bar. 3-6 bar. O, po 3-6. Nagrywa?
Nagrywa.
Siemano, z tej strony Oskar Macuk i w dzisiejszym odcinku będziemy jeździć na Harpaganie, a w ogóle dzisiejszy odcinek to był totalny spontan, bo wczoraj był mróz, śnieg i ogólnie zakładałem, że już na rowerze nie pojeżdżę, a dzisiaj rano patrzę na pogodę, 10 stopni, słoneczko pięknie, więc szybko wsiadłem w samochód, przyjechałem tutaj, a tutaj jest także z nami Kuba Cieślik, który jest mega sztosowym zawodnikiem, jak wiecie, po Patryku Sobierajski, drugi najlepszy zawodnik w jego wieku w Polsce. I co dzisiaj będziemy robić? Wreszcie będziemy odpalać dużą linię, dużą linię, którą ostatnio przygotował Kuba, ale musicie zobaczyć, że tutaj niestety śnieg zrobił szkody. I jak widzicie, jest odrobinę ślizgawki. Już trochę żeśmy tutaj pracowali, ale jak widzicie, błoto jest konkretne, ale w tym roku obiecaliśmy sobie, że polecimy dużą linię, więc nie możemy dopuścić, żeby to się nie wydarzyło. Tylko kilka osób ma dojście do tego tajnego wejścia, żeby jechać wielki starter. Patrzcie, tu jest kłódka, zwolnienie blokady. I tak właśnie całość wygląda z góry. Tutaj są schodki, tu jest epicki zjazd i na pierwszą hopę, a poza tym mamy jeszcze dwie inne hopy. Gąbki niestety dzisiaj nie działają, bo jest błoto. Jak wiecie, ze Szczecina do Gorzowa mam około 100 km, więc w jedną stronę jadę godzinę, potem śmigamy sobie z Kubą 3-4 godziny i wracam, zależnie czy jedziemy na skatepark, czy nie jedziemy. I zawsze w samochodzie wożę ze sobą gotowy posiłek w formie shake'u od YFOOD. Od kilku miesięcy to stosuję i muszę wam powiedzieć, że to jest mega wygodne rozwiązanie. Po pierwsze dlatego, że posiłek jest zbilansowany, ma witaminy, minerały, jest smaczny i super wygodny, a to jest mega istotne, szczególnie w trasie. Na taką całodniową sesję na hopkach czy to na skateparku w zupełności wystarcza mi taki jeden napój, który ma aż 500 kilokalorii, więc stosunkowo mało napoju, a dużo energii. A jeżeli ty chciałbyś sobie spróbować i wybrać swój ulubiony smak napoju, proszku czy też batona YFOOD, sprawdź link w opisie, skorzystaj z kodu rabatowego MACUK10, dzięki czemu dostajesz 10% rabat i możesz się cieszyć nie dość, że kozackim produktem, to w lepszej cenie. A my idziemy jeździć. Panie Pawle, leci. I... O, ale case, a tutaj on nie wie chyba, że jest folia. Ładnie. Jak jest? Dawaj, Maniek! Wow! Wow! Jezu! Największy minus jazdy w błocie to jest to, że jak jedziecie na środku, to jest spoko, ale przesuniecie się 10 cm i macie błoto i drift. I to właśnie to mi się stało. No ale nic, no. Jest zima, jest zimno, musi być zimno, musi być mokro, idziemy jeździć. O, Jezu, dobra. O kurde! Nie, nie!
Pękła wybitka?
Chodź to zobacz!
Pękła. <laughs>
O, super. O, zobaczcie. Yeah! Fajna sprawa. Wyobraźcie sobie teraz, że jedziecie pełni motywacji, wybijacie się. No i taka sytuacja. O, tu jeszcze lepiej, bo nie dość, że płyta pękła, to jeszcze żebra. Fajnie, fajnie. Jako że duża linia została odpalona, a potem zniszczona, jak zresztą widzieliście przed chwilą, to zdecydowaliśmy z Kubą, że polatamy sobie stoliki i zrobimy tak, że będziemy robić takiego jakby bajka, ale nie takiego, żeby walczyć, tylko takiego, żeby się uczyć, no bo wiadomo, że jakby ja zrobię więcej sztuczek niż on, ale chodzi o to, żeby właśnie go cały czas buzować i będziemy robić takie sztuczki. Old na pierwszej, bar na drugiej, opo bar na trzeciej.
Dobra.
Ja wiem, co ja dzisiaj zrobię, ja zrobię opo trójkę, o! I to jest super, bo ja chciałem nauczyć się dekady, ale opo trójka najpierw, ale fajnie. Old, bar, opo. Ale wyskilował! Bar, opo bar! Pięknie! Prawie tak dobrze jak lepiej niż ja. Olda trójkę, olda do bara. Dobra. Oj, suicide! O! O!
O.
Yo. Jest! Trójeczka! Jest! Znów! Dawaj, dawaj, dawaj! O, no, jest! Prawie, no co prawda kasztanowa, ale dobrze, że się przełamał. Widzicie, o to chodzi, o to chodzi. Sukces, sukces, motywacja jeszcze raz. Tylko ja sobie teraz podniosę poprzeczkę. Flip na pierwszej, 3-6 bar na drugiej i ten old do bara na trzeciej. Tak? Słyszeliście kiedyś o nagrodzie Darwina? Więc już wam tłumaczę, o co chodzi.
Oskara pokonał pump track po prostu.
Nie, ja wpadłem na genialny pomysł, że pojadę sobie tutaj i zrobię takiego ślizga na muldę. No i ślizg tak się skończył, że tu mi się zsunęło koło, złapało przyczepność, potem tu, no i front flip. Super, super zabawa. A, nie, kasztan. Jeszcze raz. Yo! Idealny case'ik. O nie. I zobaczcie, teraz właśnie o to chodzi, że on przełamał się do trójeczki na drugiej hopie, co prawda z kasztaniu i nie doleciał, ale tyle razy będzie próbował, aż mu się uda i się wreszcie nauczy. A dzisiaj już się bał, żeby to zrobić, więc ja jeszcze raz i on jeszcze raz. Jest! Oh, yeah! Fajny. Co?
Co mnie kamerujesz?
Kameruję, to się kameruje, panie Maniek. To się kameruje.
No nie.
Nic! I jeszcze bardziej nic do case'u.
Góra.
Próbujesz opo?
No.
O ja, ale zrobimy challenge, kto się nauczy szybciej. Pewnie nauczy się Kuba szybciej, bo on jest
Challenge.
Ale ty już robiłeś.
młodszy.
Ty już robiłeś.
No robiłem, no ale dobra.
Opo 3.6 challenge.
Tak.
Podejście pierwsze. Dobra, nieważne. Pyk. Pyk. O! Prawie! A, zrobię to! Dawaj! Bar. 3-6 bar. O, po 3-6. Jesteś najlepszy, pamiętaj, go! Wow. To co widzieliście przed chwilą, to jest śmieszne. Bo to nie była opo, to była zwykła trójka.
To była zwykła.
Kuba się oduczył zwykłych trójek, robiąc opo. Ale może jak nie umiesz zwykłych, to umiesz opo.
Nie róbcie opotrójek.
Róbcie, róbcie. Dobra, dawaj. Dawaj, Maniek. No! Tak jak z młota trochę, ale... Grzesiu, jak wiecie, ma rozwalone kolano i niestety nie może latać, ale za to może latać betą, bo ma BT. I zaraz pokażę nam w polu, jak się jeździ, tak? Dawaj boczkiem. A ile ma tych koniów?
230 jest.
230?
Jeden, no.
Ja, to prawie 200 więcej niż mój. Prawdziwa fujeczka, byczka. Dawaj mu! Oj. Ło! A jeszcze raz, ty byczku, no to co? Tam coś w polu jedzie, ale to... Powiem wam tak, że jeżeli to było tego 230 koni, to mój ma ze 30 koni, ale ja wam pokażę, jak się lata boczkiem, bo widzę, że on po prostu nie ma skilla w tych rzeczach. Pamiętajcie, że jak robicie takie rzeczy, to nie róbcie tego na drodze, tylko na takiej drodze na przykład piaskowej to można, bo tu nikogo nie ma, bo to jest teren prywatny, więc można. Czułem, za dużo mocy ma byk, no i go przekręca.